To najlepsza metoda na spalanie tłuszczu, o której prawdopodobnie nie słyszałeś. Ta metoda to tak zwany rucking, który jest skutecznym sposobem na utratę zbędnych kilogramów z kilku powodów. Po pierwsze, rucking to długie marsze z dodatkowym obciążeniem, co sprawia, że jest dostępny praktycznie dla każdego. Wcale nie musisz ani kupować karnetu na siłownię, ani nawet specjalnej kamizelki z obciążeniem. Wystarczy plecak, w którym możesz umieścić na przykład dwie duże butelki z wodą. Musisz tylko przypilnować środka ciężkości obciążenia, aby plecak nie ciągnął Cię za bardzo w tył. Prawda, że proste? Drugi powód, dlaczego rucking to doskonały sposób wchodzenia w deficyt, to łatwość progresji. Możesz albo dołożyć obciążenia do plecaka, albo zwyczajnie jeszcze prościej będzie robić coraz dłuższe dystanse. Możesz także zmienić średni kąt nachylenia marszu, aby dodatkowo utrudnić sobie zadanie. Zresztą nie musisz słuchać gadającej głowy w internecie, po prostu przetestuj tą metodę na sobie podczas kolejnej pieszej wycieczki.